Hejka, to Alice Art, witam w kolejnym odcinku z moimi rysunkami. No, także nie przedłużając na początek, zanim jeszcze przejdę do szkicownika, parę rysunków na takich luźnych kartkach. Tutaj Tyler. To miał być jakiś rysunek z takim mega przekazem, ale średnio mi idzie rysowanie bez line artu, więc no, ale może kiedyś to zredrawuję i będzie trochę lepiej. O, ten rysunek całkiem lubię, ale mam wrażenie, że cienie aż za mocno <laughs> są w niektórych miejscach rozblendowane i w sensie rozwodnione, więc trochę średnio je widać. Zwłaszcza tutaj na tych skarpetkach u Akiego, ale lubię ten rysunek, to nie zmienia tego faktu, lubię go. Wiadomo, Aki z Dylankiem, jak się trzymają za rączki. To jest mega urocze. Według mnie przynajmniej. I fajnie też wyglądają te kółka w tle, że w końcu w przemyślanych kolorach. Tu mamy markerowe meme. W sensie, no tak, no. Co tu dużo mówić. Jeśli ktoś wie, o które mi chodzi, to fajnie, ale nie pamiętam nazwy teraz dokładnie, jak to się nazywa. Więc, ale chciałam to narysować. I mega mnie to bawi zawsze. No, w każdym razie, tutaj jest Aki w... Czekajcie chwilę, ja to wezmę. O, tu jest Aki w takich shortach na plaży. W trzech różnych kolorach. Głównie w kolorach, w których ubieram Akiego. <laughs> Może oprócz różowego aż tak bardzo. Ale w każdym razie to zrobiłam zdjęcie i wzięłam sobie do digitala. Więc już miałam warstwę szkicu i potem tylko zrobiłam line art i pokolorowałam to jako Touch Me mem? Coś takiego? Że właśnie na postaci są zaznaczone kolorami miejsca, gdzie załóżmy można je dotykać, gdzie nie i tak dalej. No, to mi się bardzo podoba. Jest takie tak bardzo w stylu Akiego, jest czerwony, Aki kocha czerwony, ja kocham czerwony. I Miki z Nawarem. Ogólnie lubię ten rysunek, ale ten kwadrat w tle. Ja nie wiem, co tu się stało z tym markerem, ale co on zrobił? Nie wiem. Ale same kucyki wyglądają całkiem fajnie. Jeśli ktoś oglądał poprzedni odcinek, to widział tego typu szkic w tym dużym szkicowniku i chciałam go narysować. Jeszcze mam tutaj nieskończone. Ojej, przepraszam, statywie. To jest już przyklejone na tekturkę i będę to malować pewnie, jak będę to edytować. Aki.
I zaczęłam to wczoraj, ale zaczął się żużel, więc stwierdziłam, dobra, dokończę rano. I przechodzimy do szkicownika. Tak, to jest szkicownik Winsor and Newton. I zdałam sobie sprawę, jak bardzo rysowanie po tej stronie jest irytujące, kiedy ma się kółeczka. Ale papier jest naprawdę dobry, jakby ktoś był zainteresowany takim szkicownikiem. Piękna pierwsza strona. Mi się bardzo podoba, jedna z ładniejszych, jakie zrobiłam. To jest po prostu Leo. I tu jest szkicownik i bardzo inspirujący cytat. Tak, bardzo chciałam to dać do jakiegoś szkicownika, dałam tu. I fajne listki. Zaczęłam niedawno w sumie. No. Dalej mamy więcej. Leosia. Och, świetnie, ktoś zaczął kosić trawnik. No trudno. No i tu jakieś bazgroły z Leo i Tylerem, chociaż to mi się podoba. I widać tutaj, że on ma tatuaż. O, ma tą śmieszną żółtą gwiazdkę na żebrach. Ogółem pisaki bardzo dobrze tu wyglądają, kredki też. Nawet akwarele sprawdzałam, ale nie sprawdzałam markerów alkoholowych, więc tego akurat nie powiem. Tutaj strona z Akim. Wiecie, w zasadzie druga, trzecia strona to już jest strona z Akim. No, <laughs> jakoś tak wyszło, ale lubię go całkiem rysować. W sensie kolorystyka Akiego bardzo mi pasuje i dobra, bądźmy szczerzy, uwielbiam absolutnie tą postać. Tutaj Aki z Dylanem, jak mają obrączki i tak mają na lewej ręce, nie na prawej, bo polecam zagłębić się w Wikipedię. Po prostu w części krajów nosi się na lewej i stwierdziłam, że oni będą mieli na lewej, patrząc na to, gdzie wzięli ślub, więc tak. To jest dziwne, nie wnikajmy. A to są odnośnie takiego szkolnego AU, który chciałam z nimi pisać właśnie z Akim i z Dylanem, ale skończyło się na tym, że to pozostało tylko w mojej głowie i no. Sakit i Torino. Bardzo lubię ten rysunek. Jeden z lepszych, który jest na tej stronie, bo te kółka są największą zaporą. I fajny tekst żurnalisty tutaj pokażę. Ojejku. Nie mam jak tego złapać teraz. Tutaj pokażę. Każdy ma swoje ulubione miejsce na świecie. Moje ulubione jest obok ciebie. Bardzo lubię teksty żurnalisty, polecam jego Instagrama.
Jego wiersze też. Ten rysunek w ogóle to jest śmieszne, bo wiadomo, no, na początek jak na to patrzycie, to macie takie, no jest spoko, ale potem widzicie takie kieliszki. <laughs> I no, po prostu przy linearcie moja ręka była odłączona od mózgu i stwierdziła, tak, tu zrobię tą kreskę i potem miałam takie, no. Ale postanowiłam to dokończyć, bo pomijając kieliszki, to bardzo mi się podoba. O, i tu widać akwarelę. I sobie zapisałam kolory, jakie mieszałam do skóry. To jest Leo, wiadomo. Naprawdę dobrze to wygląda. Trochę się pofalowało, wiadomo, ale też używałam dość sporo wody, zwłaszcza tutaj, na tej koszulce. I nie przyklejałam tego, więc zniosło to całkiem dobrze. Tutaj Poppy i Nadia. Moja obecna ponsona, moja była ponsonka. Dużo osób w ogóle robi redesigny, ale ja stwierdziłam, na. Ja zostaję przy... Ojej. Chodź tu. Jeśli ktoś się zastanawia, czemu tu jest kartka, to po prostu kładę sobie kartkę tu, gdzie są kredki, jak rysuję po tej stronie, żeby w razie czego mi się nie podbijało nic. Ojej, muszę to obkręcić. To jest taki rysunek, który mi nie wyszedł. Z Mikim i z Nawarem właśnie, jak mu daję taką karteczkę z serduszkiem. Muszę to poprawić, ale no. To jest bardzo nieudany rysunek z Jazzem i Aaronem, ale nie przez coś z anatomii, tylko raczej przez to, że stwierdziłam, że nie będę cieniowała czarnym. W sensie chodzi o takie szare elementy, albo w ogóle, że szarego nie będę używać do cieniowania. Stwierdziłam, że to był jednak głupi pomysł, <laughs> bo ja bardzo lubię cieniowanie szarym. To jest dziwne, patrząc na kolorystykę moich prac. O, lubię te strony, obie są bardzo dobre i bardzo ładnie razem wyglądają, moim zdaniem. Miki z Nawarem i tak, no co tu dużo mówić, lubię. Najczęściej w ogóle kucyki rysuję, jak chcę sobie coś porysować takiego luźnego, bo kucyki nie mają jakichś takich mega szczegółów, więc bardzo polecam. Rysowanie kucyków jest spoko. I to jest mega urocze. Też. Najpierw myślałam, że ten róg będzie wyglądał trochę dziwnie i no muszę coś z tym pokombinować. O, i już ostatnie. Niestety dzisiaj troszkę krócej. To jest Może, o, oprę to o statyw, tak. Leo z Tylerem i... Ojej, ale nie widać tego, bo to jest fioletowe, a tu widać, jakby był taki mega czarny. W każdym razie, no, Tyler ma zły dzień, więc Leo go przytula. I tutaj mizia Tylera. Tyler lubi być miziany za uchem. No. A więc to byłoby <laughs> póki co na tyle z 26 szkicownika. Mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia. No i cześć. Światło wariuje.